Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Na bohatera dzisiejszej opowieści natknąłem się całkowicie przypadkiem, zbierając materiały do rankingu wyczynów siłowych. Zagłębiając się coraz bardziej w dostępną wiedzę na temat jego osiągnięć siłowych, życia prywatnego i ogólnie mówiąc tego, jakim człowiekiem jest, to szczerze mówiąc zrobiło mi się nieco wstyd, że nigdy o nim nie słyszałem. Poznajcie Valentina Dikula, faceta, który wielu osobom przywrócił wiarę w to, że jeszcze kiedyś będą chodzić, siłacza z totalem powyżej tysiąc sto kilogramów, miłego starszego pana, ale przede wszystkim kogoś, kto swoje życie postanowił oddać cyrkowi. Zanim wdam się w szczegóły wyczynów i akrobacji, które sprawiały, że ludzie łapali się za głowę, kilka informacji z wcześniejszych lat życia Rosjanina o wydarzeniach, które doprowadziły do tego, że stał się kimś absolutnie niepowtarzalnym. Dikul narodził się jako wcześniak ważący nieco ponad kilogram. Jego ojciec służył w N K W D i poniósł śmierć na służbie, natomiast co do jego mamy, różne źródła podają sprzeczne informacje. Wikipedia i inne anglojęzyczne media podają, że zmarła, gdy mały Valentin chodził do przedszkola, natomiast w filmie dokumentalnym pod tytułem Strongman zostało powiedziane, że zmarła podczas porodu. Tak czy inaczej, Dikul był niestety sierotą wychowywanym przez dziadków, a potem opiekunów w sierocińcach. Jego ulubioną odskocznią od codziennych rozterek, dającą mu prawdziwą radość, były obwoźne cyrki. Miał w zwyczaju uciekać na całe dnie po to, by pomagać przy rozkładaniu namiotu, sprzątać czy opiekować się zwierzętami. Stąd też pojawiła się w nim bardzo silna chęć zostania częścią tego przedstawienia, silniejsza niż wszystko, co życie mogło rzucić mu pod nogi, by mu w tym przeszkodzić. Pech chciał, że będąc w nadal bardzo młodym wieku, musiał już dać potwierdzenie swej żelaznej woli. Mając czternaście lat, młody Valentin zarabiał na życie naprawiając motocykle, a cały swój wolny czas poświęcał na naukę akrobacji, żonglowania i innych cyrkowych sztuczek. Wyspecjalizował się w akrobacjach na trapezie i śmiało można powiedzieć, że już wtedy wyróżniał się budową ciała na tle rówieśników. Niestety jednak w trakcie pokazu doszło do fatalnego wypadku i uszkodzenia konstrukcji trapezu wskutek zmęczenia materiału i Dikul spadł z wysokości około dziesięciu metrów nie na siatkę bezpieczeństwa, lecz na ziemię. Diagnoza, jaką usłyszał młodzieniec, była druzgocąca. Połamanie ponad dziesięciu kości oraz uszkodzenie kręgosłupa w odcinku lędźwiowym, co miało być równoznaczne z tym, że Valentin resztę życia spędzi na wózku inwalidzkim.
Jest to absolutnie nie do pomyślenia, że ktoś, kto doznał takiego urazu, będzie w wieku ponad pięćdziesięciu lat zdolny zrobić przysiad z nawet pustą sztangą, a co dopiero z kijem załadowanym do czterystu pięćdziesięciu kilogramów. Jednak by doprowadzić swe ciało do porządku, młody Valentin wylał hektolitry potu, krwi i łez, czego dowodem miało być to, że nawet zasypiał między ciężarami, gdyż był tak wyczerpany, że nie był już w stanie wrócić na wózek po odłożeniu ich. Ciężka praca przyniosła w końcu pożądane efekty, a to wszystko dzięki pomysłowości Valentina i jego wiedzy z zakresu anatomii, która pozwoliła mu opracować własną metodę rehabilitacji. Lata później mógł na własnych nogach wejść do gabinetu lekarzy, którzy powiedzieli mu, by nie marnował swego czasu oraz energii i zagrać im na nosie. Tak oto narodziła się metoda Dikula, która przyniesie w przyszłości Rosjaninowi możliwość otwarcia centrum rehabilitacyjnego noszącego jego imię, do którego będą zjeżdżać ludzie nie tylko z całej Rosji, ale i spoza jej granic. To na razie tyle, jeśli chodzi o dokonania Valentina poza ciężarami. To jest jednak stalowy szok, więc przejdźmy do tego, co dziki lubią najbardziej, czyli do targania żelastwa. Jak wspomniałem wcześniej, Dikul kochał cyrk i zawsze chciał być jego częścią czy też atrakcją. Po tragicznym w skutkach epizodzie z akrobatyką postanowił, że będzie wyróżniał się czymś innym, mianowicie absurdalną siłą. Valentin potrafił żonglować piłkami, z tym, że nie były to zwykłe piłeczki, a metalowe kule ważące ponad czterdzieści kilogramów, które wyrzucał grzbietem w górę i na grzbiet je przyjmował bez użycia rąk. Kule nie były jedynymi zabawkami do żonglowania z arsenału Dikula, gdyż posiadał on również ketle. Raczej nie znajdziecie takowych na swojej lokalnej siłce, gdyż ważyły one od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilogramów, jednak latały w rękach Valentina, jakby były wykonane z piór. Nie samym żonglowaniem jednak Dikul zachwycał publiczność wokół areny. Wyciskanie nad głowy sztangi z dwoma rowerami, na których zasiadały dwie asystentki, to w zasadzie rozgrzewka przed kolejnymi pokazami siły. Jednym z nich było uniesienie na barkach platformy czy też rampy, na którą wjeżdżał samochód. Valentin nie używał cały czas tego samego auta, dlatego waga całej konstrukcji wahała się między tysiąc pięćset a dwa tysiące kilogramów. Jak widać, nie stanowiło to dla niego większego problemu, gdyż był jeszcze w stanie oscylować platformą w kontrolowany sposób. Wisienką na torcie każdego występu była tak zwana piramida. Siłacz robił coś w rodzaju mostka, trzymając sztangę w dłoniach na ziemi.
Na jego nogi wkładano solidnie załadowaną kolejną sztangę, na którą dodatkowo wchodziły cztery osoby. Dikul następnie unosił trzymaną w rękach sztangę, na którą wchodził kolejny człowiek. Całość miała ważyć prawie tonę, coś absolutnie niebywałego. To wszystko oczywiście wyczyny cyrkowe, trochę niewymierne i nie dające wyobrażenia dla osób interesujących się siłownią i ciężarami o tym, jak naprawdę silny był Dikul. Dlatego też pokażę Wam teraz coś, po obejrzeniu czego mnie osobiście kapcie spadły. Na tym wideo, które powstało w nieznanych mi okolicznościach, Rosjanin w wieku pięćdziesięciu jeden lat wykonuje przysiad bez sprzętu i na miękkiej sztandze o wadze czterysta pięćdziesiąt kilogramów. Tę samą miękką sztangę obciążoną do dwustu sześćdziesięciu kilogramów wyciska na ławce i wykonuje martwy ciąg R O z czterystu sześćdziesięcioma kilogramami, co daje total w postaci tysiąc sto siedemdziesiąt kilogramów. Jest to absolutnie najbardziej imponujący trójbój wszechczasów, jeśli obciążenia w filmie są prawdziwe i moja wyobraźnia nie sięga tak daleko, by móc choćby strzelić wynik, jaki Dikul mógłby uzyskać na profesjonalnym sprzęcie i skupiając się tylko na trójboju. tysiąc dwieście, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, a może nawet tysiąc trzysta kilogramów. Tego się już nigdy nie dowiemy. Wiemy natomiast to, że jedyną osobą, która kiedykolwiek wykonała ciąg z takim ciężarem bez sprzętu, jest Benedikt Magnusson, a wyższym totalem R O w bandażach poszczycić się może jedynie Dan Bell. To wszystko oczywiście zakładając, że użyte ciężary są prawdziwe, czego nie zamierzam kwestionować, aczkolwiek nie startując nigdy w żadnych zawodach, Dikul pozbawił się szansy zapisania na kartach historii jako bezwzględnie najsilniejszy człowiek. Zapisze się jednak na pewno jako pionier w dziedzinie rehabilitacji, atleta o niewyobrażalnej sile zarówno fizycznej, jak i mentalnej, prawdopodobnie najsilniejszy senior na świecie, ale przede wszystkim człowiek o wielkim sercu, który dał nadzieję tysiącom osób na to, że kiedykolwiek staną na nogi, a jeszcze więcej osób, w tym mnie, zainspirował do ciężkiej pracy i uwierzenia, że wszystko jest możliwe, jeśli wystarczająco mocno tego chcesz. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego. Jednym z najlepszych sposobów na start, jakie przychodzą mi do głowy, jest wykorzystanie tych, którzy przeszli już przez ten sam proces i mogą zaoferować swoją pomoc. Dzięki temu nie musisz dochodzić do wszystkiego samemu i spędzać na tym miesiące lub lata, ale od początku dostajesz gotowe instrukcje, które nieporównywalnie przyspieszają Twój rozwój. Właśnie dlatego stworzyłem encyklopedię sukcesu na YouTubie. Jest to seria filmów, w których od A do Z pokazuję wszystko, co niezbędne Do zbudowania dużego kanału, spełnienia swoich ambicji, a ostatecznie przekucia tego na zysk finansowy. Pokazuję tu wszystko, czego nauczyłem się, prowadząc jeden z większych kanałów w swojej niszy. Jeżeli chcesz poznać niefiltrowaną prawdę o prowadzeniu kanału, dokładne instrukcje krok po kroku, które prowadzą do sukcesu, skorzystaj z linku, który znajduje się w opisie tego filmu.